Siemano widzowie, z tej strony Piter i słuchajcie, dzisiaj jestem na swoim drugim koncie i od trzech dni na Anarchii G G trwa event wielkanocny. W skrócie dzisiaj postaramy się poznajdować te jajka. Jajka możemy znaleźć na mapie, wykopać je i zdobyć z gracza. Procent na zdobycie jajek wielkanocnych z ród i z graczy wyświetli wam się teraz na ekranie. Dzisiaj troszeczkę te procenty podkręciliśmy, widzieliśmy, że dosyć mało dropicie tych jajek. No a ja w tym odcinku spróbuję poszukać jajek na mapie, pozabijać kogoś, pokopać i zobaczymy, ile uda mi się zbierać. Mam teraz godzinę siedemnastą i tak do dziewiętnastej sobie dam czas, zobaczę, ile mi się uda zdobyć. Pierwsze co zrobimy, to schowam sobie wszystkie moje itemki tutaj do shulkera. No i oczywiście te procenty G V I P ma zawsze trochę lepiej, jako taki mały ukłon dla nich. Może na początek pokażę wam, co jest w skrzyni. Otworzymy sobie troszeczkę skrzynek i z tymi przedmiotami zaczniemy. Pierwsze co, no to oczywiście jajka są po to, żeby wymieniać je za klucze. dziesięć jajek rzadki klucz, dwadzieścia jajek epicki klucz i pięćdziesiąt jajek wielkanocny klucz. Tutaj mamy topki. Jak na razie tutaj Sajkojek wygrywa, sto trzydzieści jeden zdobytych jajek. Do końca eventu pierwsze trzy osoby z topki wygrywają nagrody naszego sponsora SteelSeries. No i taka pierwsza osoba wygrywa klawiaturę i myszkę o wartości tysiąc czterysta złotych. Dobra, więc na ten odcinek przygotowałem dziesięć kluczy do epickiej skrzyni i piętnaście do wielkanocnej. Tutaj do epickiej, żeby jakby coś nie dropnęło, to jakiś tam set byłby, bo z tymi itemami będę do końca odcinka jakby się szlajał z nimi. <laughs> Więc dobra, zacznijmy sobie od wielkanocnej, piętnaście skrzynek. Pierwsza. Refile, koksy. Oczywiście w tej skrzynce najlepsza jest elytra i marchewkowy miecz, czyli unikalny przedmiot, który zamraża przeciwnika na sekundę. Trzecia i... Prawie marchewkowy miecz, ty, <laughs> ja pierdzielę. Się będą wchodzić, kurwa. No i znowu refile. I znowu refile. Perełki, siódma. Znowu refile. Koksy, serduszka, elegancko. O, księga pośpiechu. Uuu, stak jajek wielkanocnych. Zarąbiście. Anarchiczne spodenki. Uuu, elytra była w losowaniu. <gasps> Nie! Jest elytra! <laughs> Ja pierdzielę, jest! Z około sześciu skrzynek chyba tutaj mi refile poleciały, ale jest, udało się elytrę. Będę mógł się fajnie przemieszczać i szukać po mapie tych jajek. O, no i widzicie, <laughs> i, zno-, i znowu refile wypadły. I znowu dziesięć serc, okej. Wymienimy sobie jeszcze stak jajeczek na kolejny kluczyk. Może ten okaże się być szczęśliwy. No dobra, okej, koks, okej. No z tymi spodniami raczej sobie rady nie dam, więc idę do epickiej skrzynki.
Dobra, kill off mam, elegancko. Buciki, perełki, okej, okej, przyda się do ucieczki. Buty, to już miałem. Okej, hełmik, znowu perełki. O, wreszcie miecz. <laughs> szesnaście bloków emeraldu. I jest tridencik. Wezmę jeszcze ze swoich przedmiotów klatę, bo mi brakuje po prostu. Dobra, wziąłem sobie jeszcze tutaj kita, Giewi. Wziąłem sobie też jakieś fajerwery, jakieś tam dwie potki Strange'a. No i dobra, połączę sobie pięć trzy trzy, który dropnąłem ze skrzynki z, tą, z tym pośpiechem, to pozwoli mi szybciej kopać. Następnie poszedłem kopać, żeby zdobyć żelazo i trochę jajek. Ty! Nie wiem, ile ja tu jajek miałem, chyba piętnaście albo czternaście, możliwe, że dwa jajka ze stone'a dropnąłem teraz jak kopię. Przepala mi się teraz żelazo i chwilę tutaj, żeby nie tracić czasu, już kopię. Kopię te jajka, zobaczymy, kiedy polecimy następne. Mam teraz szesnaście, nie? Więc będę widział. Jest, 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 jest. Dropnęło siedemnaste jajko dosłownie przed chwilą. Ej, tu leci niesamowicie dobrze z tego stone'a. Jest, jest jajeczko. siedemnasta siedemnaście jest jajeczko. czterysta osiemdziesiąt minut musiałbym kopać, żeby dogonić topkę, czyli osiem godzin. Więc myślę, że jest warto, jest warto. Mam teraz osiemnaście jajek. Załóżmy w takim razie elytrę i spróbuję znaleźć je na powierzchni. O, tutaj coś ciekawego znalazłem, lecąc nad oceanem. Wow, jakaś farma, jakaś baza przy sektorze. Zlutowane. Szukałem jajek na mapie bardzo długo, bo aż trzydzieści minut i musiałem odpuścić, ponieważ nic nie mogłem znaleźć. Tak, jajek na mapie się nie opłaca szukać, także spróbujmy pozabijać graczy, bo mamy aż czterdzieści procent z rangą G V I P na dropnięcie jajek. Tutaj dotarłem do praktycznie bordera mapy, bordera X i zobaczyłem tutaj <laughs> coś, coś niecodziennego. Patrzcie, patrzcie, ciekawe, czy wy to zobaczycie. Tam za mną, w tej budowli jest jakiś gościu. Lecę sobie i widzę tutaj nick, także robimy mu chyba wjazd na chatę. Patrz, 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 patrz. Dobra, dobra. Czy jestem gotowy? <laughs> O nie, zrobił watera czy nie? Nie zrobił watera! O nie! O kurde. Są, są itemki, zobaczmy, co on tu miał. Okej, sharpness piątka, trójeczka klata, okej, czyli to był gracz, który po prostu sobie tutaj farmił. Serduszko jest, niestety nie, drop, nie dropnęło jajeczko. Dobra, teraz chyba się tepnę ogólnie do gości, którzy piszą o T P A. O, zaakceptował, zaakceptował mnie. Ej, co? Sam zdedał? Idę do góry, idę do góry z tymi itemkami. Chyba, chyba poszedł sobie. Chyba lognął. Uhuhuhuhu, troszeczkę ciśnienie mi skoczyło, ja nie lubię takich trapów. Przetepałem się na losowe kordy, tutaj też będę szukać traperów. Jednego znalazłem w powietrznym takim skybase'ie. O, tutaj idę obczaić. Jaka baza w ogóle? O, co to jest? Ty, perła!
Ej, ty, jest gość. <laughs> Jest! O nie! <laughs> Co? Ej, co oni mają dzisiaj? Dwa razy tak kogoś zabiłem. Jajko miał! Miał jajeczko. Dziewiętnaste jajko. I wychodzi na to, że mam seta na zmianę. Lecimy dalej szukać. Słuchajcie, bo sobie tak myślę, że właśnie, a może bym sprzedawał takie itemki typu Prot cztery sety albo jakieś właśnie drop z graczy, ale wiecie, moje odcinki polegają na tym, że ja biję się z dropem ze skrzynek tak naprawdę, ale mógłbym zrobić też let's play, jeśli chcecie, to dajcie znać w komentarzu hashtag let's play na przykład. No i bym mógł sprzedawać rzeczy na rynku, progresować, pokazywać wam na przykład, jak zarabiać, coś takiego, jeśli to chcecie. Dobra, widzowie, słuchajcie, przed chwilą tam widziałem piorunek, jak strzelał. Gdzieś, gdzieś, no w tę w tę stronę. Dobra. Dobra, lecimy z nim. O. Ma jakiegoś trapa swojego. Powinienem wygrać. Jem se refilka. Mocny, mocny jest ten gościu. Jest! Padł do swojego trapa. Ty, idę tam chyba. Nie, nie wiem. Nie wiem, czy ja tam idę. Chyba na górę przyleciał. Ty! Seta wziął! Jaki frędzel. Dobra, piję potę. O nie, to jest drugi typ. O nie, o nie, sojusz! Dobra, teraz to ja muszę spierdzielać, ty. Uuu. Dobra, wyjdę stąd jeszcze. Uuu, dobra, dobra, wyszedłem. Ty, drugi koleżka nagle se przyszedł tam. Co jest grane? Dobra, nie no, z dwoma netherite'owymi to ja w ogóle nie mam szans. No to tak to nie, no tak to się nie bawimy. Dobra, ja idę szukać dalej, niezła klepa to była. Gdybym był sam na sam z tamtym gościem, to pewnie bym go załatwił. Dobra, szukamy dalej, szukamy dalej. Trafili się mocni zawodnicy, ale udało się na szczęście uciec. Co? Czy to jest odwrócony lawakast? Patrzcie, tutaj mniejszy jakiś lawakaścik jest. Yy, zrobiony naturalnie. Ej, ty, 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 ty. Czekaj, chyba coś widziałem kątem oka. Przyrzekam, że coś tu widziałem. Cyjankowego. Jest! Widzicie? Dobra, akcja. Trafię, błagam, trafię. Nie trafię. Nie trafiłem. I lecę tu. Fuuu. Zdeda? Nie zdedał. Lecę do niego. Jest tu gościu. Dobra. Elytra. Co on robi? Pod ziemię leci?
Dobra. <laughs> Dobra, ja go sobie biję. Dobra, zjem sobie koksa w sumie. No i bitka w kratce, bitka w kratce, może to urozmaicimy trochę. Czuję u niego panikę, czuję bardzo dużą panikę. O! Bania! Kolego, bania! Już chyba zjadł wszystkie refy, bo rączka jest pusta. Dropu nie będzie z niego, dropu dobrego z niego nie będzie niestety. Dobra, polizał. Zobaczmy, co z niego poleciało. Nie poleciało z niego jajeczko. Tutaj kolega prosił o zwrot itemków, także ja mu dam swój set, bo ten jego niestety wyrzuciłem. I teraz chyba, żeby po prostu wydropić dużo, dużo jajek, to ja sobie po prostu jeszcze pokopię. Tutaj się wkopiemy i dobra, mamy godzinę trzynastą zero trzy i zobaczymy, co ile czasu stosunkowo jedno jajko wypada. Mam teraz ich dziewiętnaście. Jest dwudzieste jajko, trzynasta zero cztery. Niecała minuta minęła. O, dwudzieste pierwsze jajko dropnęło, nie wiem kiedy, teraz spojrzałem. Dobra, gościu jeden mi cały czas spami, ten co się z nim biłem, żebym go tepnął i chce on przeprosić i coś podarować mi, także tepam go. Kolega chciał screena tutaj, zdjęcie i miał mi coś podarować. Proszę podarunek dać, patrz, da, dadzą mi coś. Jest! Opłacało się, opłacało się. Perły mi daje. dziesięć serc mi dał. Shulker dwadzieścia potek Strange'a został mi przekazany. Yo! Jest, dwudzieste drugie jajo, dwudzieste trzecie, ty, git. I jest jajeczko dwudzieste czwarte wpadło przed chwilą. dwudzieste piąte jajeczko wpadło przed sekundką, po minucie od ostatniego. Let's go, let's go. I dwudzieste siódme jajeczko. Ja chyba idę od tych kolegów, bo oni mnie ciągle śledzą i to mnie troszkę niepokoi. I dwudzieste ósme jajeczko właśnie wpadło. dwudzieste dziewiąte jajko, dwie minuty później. Dobra, no i słuchajcie, w sumie sytuacja wygląda tak, widzowie. Kopałem uczciwie przez trzydzieści minut i z dziewiętnastu jajek zrobiło mi się dwadzieścia dziewięć, w tym jedno z donate'ów, czyli dziewięć jajek powiedzmy. Czyli tak jedno statystycznie, jedno jajko wypada na trzy minuty podczas kopania. trzydzieste jajko przed sekundką poleciało. I jest trzydzieste pierwsze jajuszko, trzydzieste drugie jajeczko i jest trzydzieste trzecie jajeczko. Dobra widzowie, podsumowując, na początku odcinka tutaj dropnąłem stak jajek, wymieniłem oczywiście pięćdziesiąt na klucz i zostało mi czternaście, tak? Czyli czternaście jajek mam jakby ze skrzynki, więc ich nie liczę i przez półtorej godziny realnie, uczciwie dropnąłem dwadzieścia jajek. Dałoby się to jeszcze podkręcić, jak jest gracz, który więcej zabija, może więcej kopie, może to i to. dziewiętnaście serc zdobytych, tam parę wiadomo, że, że zdonatowanych. Jak widzicie, wystawiłem tutaj, e, gapy na rynku, żeby troszeczkę tutaj hajsu się dorobić, żeby już zacząć zarabiać. Tutaj posprzedaję swoje rzeczy, zobaczymy jak to pójdzie. Teraz spróbuję się jakoś tam dorobić na następne odcinki, y, kupować jakieś to coraz to nowsze rzeczy i pokazywać wam, jak moja gra wygląda tutaj na serwie. Myślę, że to będzie ciekawe na tym kanale. No i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Siemano.